Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Na Poboczu. Dziś jest z Wami Marcin Wleźlak i zaczynamy kolejny odcinek podcastu Na Poboczu.
Oraz Łukasz Zaczyński.
I na sam początek zaczynamy od stałej części programu, stałej jak chińskie badziewie.
Badziewie. A chińskim badziewiem jest Great Wall Perry.
Tak, czyli chińska podróba Fiata Pandy. No i to jest taki kontrowersyjny temat.
Fiat się odezwał i pozwał firmę Great Wall o plagiat. Musieli zapłacić jakieś kary za każdą sztukę samochodu przetransportowanego do Europy, a później firma Great Wall chciała się zemścić i w ramach zemsty pozwała Fiata o to, że szpieguje tą firmę.
Tak, bo
Najprawdopodobniej było tak, że Fiat chciał zbadać sprawę, no a Great Wall pozwał.
tak, oni to. Przechodzimy do pierwszego tematu. Pierwszym tematem jest Poznań Motor Show. Byliśmy na nim przedwczoraj.
Postaram się tego nie porównywać ani do Genewy, ani do Paryża, bo jest to troszkę inny kaliber, ale warto powiedzieć o tym, co tam było, czego nie było. Ale tak raczej postaram się to streścić, więc
Osobiście mogę to porównać trochę do targów Poznań Motor Show z ubiegłego roku, kiedy to było zdecydowanie mniej importerów na targach. Teraz widać, że jakby centrale polskie się otwierają, traktują te targi nieco poważniej, co jest bardzo dużym plusem.
zdziwiła mnie nieobecność Volvo, ale bardziej od Volvo zdziwiła mnie nieobecność Opla. A Opel ma coś do zaprezentowania, bo mógł pokazać nową Corsę, mógł pokazać model Karl.
Nowego Karla, coś tam, tak, dziwna sprawa.
Tak, to jest dziwne, ale mogliśmy zobaczyć na przykład BMW X5M oraz X6M, mogliśmy zobaczyć Mercedes AMG GT.
Hyundai Tucsona.
Tak, to wszystko było.
Tak.
Było naprawdę dużo modeli, bo były Maserati. Lexus miał bardzo duże stoisko, olbrzymie.
Toyota pokazała nową Avensis, pokazała również nowego Aurisa.
Mhm. Aurisa w faceliftingu. Mercedes miał bardzo duże stoisko.
Mercedes miał oszałamiające stoisko, ponieważ pokazał właściwie wszystkie swoje modele w AMG. Była poza tym jeszcze Arrinera Hussarya.
Można wiele zobaczyć.
To jak można o tym zapomnieć?
O, właśnie. Nie można.
Nie można. I wygląda bardzo dobrze ten samochód, bardzo ciekawie.
Mhm.
Drugim tematem jest Citroën
Citroën.
Aircross Concept.
Jest to koncept, który wygląda jak prawdziwy koncept, czyli jest odważny, futurystyczny.
Aircross Concept to jest taki,
Większy, bardziej napompowany brat właśnie kaktusa. No i to, co w kaktusie było najbardziej charakterystyczne, to ta technologia Airbump, czyli to tworzywo takie sztuczne, które niby wypełnione jest powietrzem i ma osłaniać samochód od drobnych stłuczek.
można macać.
Można macać, ale to takie za twarde do macania.
W Citroenie Aircross Concept ma być to zastąpione dwoma technologiami, Alloy Bumps oraz AirSense.
Silikonowe.
I one mają pełnić funkcję airbumpów, ale zauważyć, tak, bardziej ukryte, bardziej takie subtelne.
Będą bardziej ukryte.
Są tam dwa z przodu, dwa z tyłu, cztery łącznie fotele osobne, takie oddzielone.
Takie osobne. Mhm.
Już w każdym z nich znajdziemy mikrofon oraz głośniczki, bo tutaj głowa jest między innymi tak ciekawie zabudowana.
Mhm. Jak w Star Treku się siedzi.
Troszkę tak, <laughs> jeszcze uszu takich brakuje odstających. I jeśli ja coś do Łukasza powiem, to on nie tylko usłyszy mój głos taki, który dociera do niego, ale będzie słyszał, tak.
Normalnie będzie się rozmawiać i... Marcin! No i na koniec McLaren, nasz ulubiony McLaren, który wypuścił taki model 570S.
I to jest najmniejszy z gamy McLarena model. Trzeba przyznać, że wygląda dobrze, nawiązuje stylem oczywiście do swoich większych braci. I nie spodziewam się tak szybkiego zaprezentowania przez McLarena nowego modelu po tym, jak pokazał 675 LT.
Oni ostatnio jakiś taki wysyp prezentują, no to nie wiem, to jest podejrzana sprawa, ja bym się zainteresował jakieś, to jest, tak, zdecydowanie, to jest trochę dziwne.
Tak. To jest ciekawe. Komisję śledczą. Ale można tutaj sypnąć statystykami, bo są one imponujące, ale niekoniecznie powalające. Znajdziemy tam silnik V8 pojemności 3,8 litra, mocy 570 koni mechanicznych, czyli jak na super samochód, to to nie jest jakoś dużo, tak?
No tak.
Tak samo od 0 do setki, no właśnie, no waży on, nie wiem, czy to nie będzie pechowe, 1313 kg, V13.
RS6 taka, no. Jezu.
Do setki rozpędzimy się w 3,2 sekundy, oczywiście nie ma, ale ktoś na nim pojeździ, więc to też nie jest olbrzymia wartość, bo są modele, które schodzą poniżej 3 sekund, jest to przyzwoicie.
Mhm. No, no, czyli to taki baby McLaren, mega baby McLaren, no taki i tani pewnie jest, tani.
Nie ma się co czekać. No tak, no i VMAX 328, więc będzie pewnie tani.
Bardzo tani, można kupić.
Na każdą kieszeń, no na każdą kieszeń każdego biednego człowieka.
Ja myślę, że jeżeli tam się będę zastanawiał nad jakimś autem, to sobie wezmę McLarena.
Ale wahałby się między na przykład Punto a To nie jest zakup, wiecie, zależy dla kogo, ale to nie jest zakup na tydzień.
Trochę tak. Chociaż...
To jest zakup no, na kilka lat, więc warto się zastanowić, czy kupić coś porządnego, czy kupić McLarena.
A poza tym, ale no też trzeba się zastanowić w takim przypadku nad, wiesz, no nad częściami, tak? Ile będą <laughs> części kosztowały.
No tak, to pewno.
No i eksploatacja, tak, serwis, serwisowanie, no.
No to widzisz, no i tutaj nie oszukujmy się, ale Fiat wygrywa, tak?
<laughs> Tak, a poza tym na rynku trudno znaleźć korzystne egzemplarze w korzystnej cenie. I na koniec król pobocza.
A został nim pan mechanik, który już chyba nie jest mechanikiem, z zawodu może być, ale nie pracuje w tej firmie, który rozbił BMW M4.
W dziupli może pracować.
Jechał na stację zatankować i wjechał w drzewo. Smutna historia. Szczerze mówiąc, to był naprawdę ładny model, bo to była M4.
Nie no, M4 to ładny model.
Tak, ale to była taka biała M4 z tymi czerwono-granatowo-błękitnymi paskami z boku.
Dzisiaj na poboczu był z wami Marcin Wleźlak.
Oraz Łukasz Zaczyński.
No i już, na razie.
Do za tydzień.